Mhm. O, co mi to patka przesyłasz? Dobra, trzeba sprawdzić, czy na to działa. Dobra, działa. Działa. Jeszcze to tutaj. Vertical canvas. Dobra. Okej. Dubi, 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 dup. Dobra. Mhm. Dobra, co my tutaj? Dobra. <laughs> Dobra, trzeba to obczaić, jak to wszystko wygląda.
Okej. Dobra. Giry. O. Na ten. Live offline. Kontynuuj. I na pełnym chillku. Można grać. A, dobra. Wywaliło mnie tu przy nim. Oho. Dobra. Ale nie wiem, czy mi zaliczyło kuźwa to, że otwarłem. E, dobra, weźmy sobie. Co to za gra? Bloodborne. Dobra. E, dobra, chyba mi nie zaliczyło wczoraj. Dobra, to otwieramy. Bloodborne. No, giereczka spoko. Jak ktoś lubi Souls-like'i, no to w sam raz do grania. Albo już jak ktoś lubi Souls-like'i, to przeszedł. E, pewnie już tą grę. A teraz, żebym teraz grę by nie wywalił, przebiegając przez to. Fuck! Blisko było. Dobra, ale tu mamy wyjście, więc... O mnie... Dobra, leży. A nie wołał on ziomków? E, dobra, nie wołał. No, zabity. Dobra, idziemy się uleczyć i idziemy dalej na wycieczkę.
Dobra. Tu pyk, leczonko. I dzida. Bożena Dąbrowska. A, dobra, nie muszę levela wbijać. A, dobra, bo ja muszę iść tędy, przez ten nagrobek. Uh-huh. Czemu Fort, y, y, Forta nie gra? Y, a czemu mam grać? Lubisz to grać? Powiem ci, gram od niedawna, ale ja lubię ogólnie takie gierki, bo no trzeba się wykazać cierpliwością i jakąś umiejętnością przy granie. Siemanko, lubię żyć. Wiesz, tu każdy potworek cię może ukatrupić. A w szczególności, że gram na padzie, pierwszy raz w życiu w jakąkolwiek grę taką, no to jest to w sposób jakiś dla mnie wyzwanie, nie? Dobra, otwarte? Dobra, otwarte, bo wcześniej było zamknięte. Zawsze chciałem przejść tego Souls-like'a, a teraz mam okazję. O kurwa, wiedziałem. Wow. Fuck! Nie do tyłu, siemanko. Aj. Dałem dupę, bo do tyłu poszedłem. Przy takich dużych bossach nie ma kuźwa co do tyłu iść, trzeba po prostu pod nim kuźwa dzida robić. Uff. Dobra. No cóż, no nie zawsze się wygrywa. Ale już wiem co i jak. Idziemy do niego. Teraz go robię. Znaczy w sensie, on ma mnie naczyszczały. No, wydaje mi się, że powinien pójść. Nie, nie rzucaj bombą. Nie, no, zużyłem sobie. O kurde. Dobra. Dobra. Nie ma co, bo jak on mnie tak mocno y, wali, to...
Mhm. O właśnie. Dobra. Znowu zrobiłem niepotrzebnie do tyłu, ale dobra. I biorę go na, na środek. Bo na środku będzie łatwiej walczyć. Kurde, nie mogę patrzeć teraz na czat. To jest. O kurde. Kurwa! No kurde. A nie widać, w co gram? To będę grał. Już chyba widać. Pokazuje się na live'ie, co jest grane aktualnie. Uuu. Gram sobie w to dzisiaj. Na razie mi średnio idzie. Dobra, muszę iść kuźwa. Dobra, próbuję ostatni raz, jak nie, to idę kuźwa formić, kuźwa znowu leczenie, bo nie mam leczenia na tyle. dwanaście leczenia mam. O. On ma jakieś kurwa syfy na nogach. Noż kurde, no wstawaj szybciej, ziutek! No. Mhm. Siemanko.
Dobra, poszedł. Co to za gra? Elden Ring, znaczy nie Elden Ring, Bloodborne. O, ciągle mi się tutaj ten Bloodborne, to jest Bloodborne. No, taka giereczka, y, Souls-like. Jak ktoś kiedyś grał w Dark Soulsy albo w Elden Ringa, no to coś w tym stylu. Taka gierka, w której się często ginie. I nie ma opcji zapisu. W sensie zapisuje się tylko o, jakby w takich miejscach. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam mam dalej, bo tu niby jakaś winda. Czyli ja sobie, wiesz, siedzę wywalone, pierwszy raz w życiu na padzie grę będę przechodził, więc... Yy, więc jest gitarka. Teraz biegam po jakimś labiryncie. Po każdym labiryncie będzie boss chyba, nie? Mhm. Dobra. Nie no, jak ktoś lubi w Lego gierki grać, no to spoko. Ja ostatnio odpaliłem tą gierkę w Fortnite, to Lego Expedition. E, ale no nie dla mnie, nie dla mnie to Lego Ekspedycja, bo to strasznie dramatyczna gra. Myślałem, że to lepsze będzie, a ta ekspedycja na przykład w Lego jest daremna. Sam myślałem, żeby sobie tu pograć jakieś e, Lego Star Warsy albo coś. Dobra, nie tędy. Muszę iść kuźwa podrobić leczenie, bo mam tylko pięć leczenia. Wiecie, no jak to co lubi. Yy, lubisz grać w Lego, no to grasz w Lego, nie? Ja lubię inne gry, to gram w inne gry, nie? Każdy gra w to, co lubi. Dobra, idziemy podrobić yy, leczonko. Kurwa, nie mam leczenia. A leczenie najlepiej dropić tutaj, na nich.